Witam klasy siódme. Ostatnia lekcja działu. Dział się nazywa, przypominam, Przemysł i rolnictwo. Teraz gospodarka morska na koniec nam została. Co to jest gospodarka morska? No wiemy, to jest działalność, która dzieje się w pasie wybrzeża. Wszelka działalność. Jaka to może być działalność przynosząca oczywiście zyski? No to przede wszystkim mamy porty morskie, tak? Mamy porty morskie, których tutaj, jak widzicie, kilka mamy. Duże porty to oczywiście największy Gdańsk, Gdańsk, Gdynia, potem Świnoujście i Szczecin i potem troszkę takie mniejsze porty, to są z reguły porty rybackie, małe dla kutrów rybackich. Tutaj mamy przeładunek w milionach ton i oczywiście Gdańsk według tego powinien mieć jakieś tutaj no, 30 milionów ton około przeładunku. Zaraz się dowiemy, co się przeładowuje. W tej chwili mamy taką metodę, że wszystko pakuje się w kontenery, tak? Więc towar głównie importowany z Chin. Chińczycy pakują w jakieś kontenery na tirach, tak? Te tiry jadą do portu, dźwigi przeładowują te klocki, te kontenery na wielkie kontenerowce i ten kontenerowiec wypływa. Tam po jakichś niecałych 2 tygodniach jest w Hamburgu, czy też nawet w Gdańsku i te kontenery są rozładowane. Potrzebny do tego jest właśnie terminal. Terminal kontenerowy, taki, w których po prostu się to rozładowuje. Są też terminale naftowe. W Gdańsku też jest taki, gdzie się po prostu przepompowuje ropę naftową. Są też inne terminale gazowe, chociażby w Świnoujściu mamy wielki terminal gazowy, w którym są też takie zbiorniki zakopane pod ziemią, gdzie się skroplony gaz przechowuje. Do tego wszystkiego służą statki, statki zwane masowcami, które węgiel na przykład przewożą, drobnicowcami, które jakieś tam inne jakieś sprzęty przewożą. Mamy też gazowce z takimi bańkami, mamy tankowce i kontenerowce. Nie? Te statki tworzone są w stoczniach. Przemysł stoczniowy rozwinął się u nas w trzech tych największych miastach, bo to jest przemysł, który potrzebuje dużo rąk do pracy, więc te stocznie Kiedyś prężnie rozwijające się, dzisiaj niestety no, mamy problemy z tymi stoczniami i ta Stocznia Gdańska została podzielona na różne małe firmy i dzisiaj właściwie skupiliśmy się na takich tylko zadaniach troszkę innych. Już nie budujemy wielkich statków, tylko jakieś takie mniejsze, specjalistyczne statki, albo remontujemy statki, albo projektujemy, wyposażamy, więc tutaj jest taka druga branża, bo te statki duże produkują raczej kraje biedniejsze, tam gdzie ten przemysł się bardziej opłaca, bo to jest bardzo pracochłonna praca, więc w krajach, gdzie jest tania siła robocza, tam się teraz to przeniosło, a Polska już należy do krajów bogatszych, gdzie siła robocza jest dosyć droga, więc już tylko takie bardziej specjalistyczne rzeczy. Ale za to produkujemy jachty. Jesteśmy potęgą w produkcji pięknych jachtów i to jest taka nasza specjalizacja. Tu jeszcze popatrzcie na strukturę przeładunkową w portach. Jak widzicie, w Gdańsku na pierwszym miejscu mamy właśnie tą ropę naftową, czyli ten terminal naftowy. Może zobaczmy, jak to wygląda, żeby tutaj będziecie potem robili taką tabelkę. Dobra, zobaczmy, może to będzie widać jakoś fajnie. <clears throat> Co, zbliżymy się tutaj na ten nasz Gdańsk. I co? I to mamy tak, Stocznia Gdańska jest tutaj tak wewnątrz schowana, wewnątrz, bo to jest wygodne. Jak widzicie tutaj, o, tu jakiś statek na pochylni budowany, tak, w tak zwanym suchym doku. Tu drugi statek. Ten jest remontowany, tak, a ten chyba też remontowany, no trudno powiedzieć, ale jest to stocznia remontowa, więc jak widzicie, tutaj te statki się rozbiera, konserwuje, naprawia i to trwa dosyć długo, czasami rok, czasami pół roku i dzięki takim właśnie inwestycjom ta stocznia jakoś jeszcze funkcjonuje, bo tak jak mówiłem, dużych nowych statków się nie buduje. Więc tu mamy dwa jakby statki, tu mamy jakieś inne dwa statki, cztery statki, które pewnie też są w jakiś sposób remontowane. Także to jest nasza stocznia, a port sam Port jest tutaj. O. Tutaj mamy taki pirs, takie po prostu, no jakby to nazwać, taki wał ziemny, falochron też. Tutaj biegną rury na przykład, wiązka rur. Te rury tutaj gdzieś, oczywiście cały system, gdzie ten statek gdzieś tu dokuje i tymi rurami ta ropa jest wypompowywana. Tu akurat jest pusto, tutaj jakiś obecnie jest obsługiwany statek. Także te pirsy są wypuszczane w morze, żeby te olbrzymie, wielkie statki nie musiały wpływać do środka, bo kiedyś to wpływały tutaj motławą i do stoczni, do portu, też taki wewnętrzny port tutaj był. Nie? No a ten klasyczny port zabytkowy, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu? Tak, tu. Tu mamy ten stary żuraw w Gdańsku, nie? Tutaj właśnie kiedyś w średniowieczu ten Gdańsk był ważnym portem, no cały czas był ważnym portem, ale zaczęło się to gdzieś w średniowieczu. I tutaj te małe, kiedyś były małe statki, więc sobie tu wpływały. No dzisiaj mamy kolosy, które nie mogą tu wpłynąć, więc muszą być obsługiwane gdzieś tu. No i gdzieś tutaj jest też potem rafineria. Gdzie te rury tutaj biegną? Gdzieś tu jest rafineria. Gdzieś jest rafineria, tu mamy jakąś stację kolejową i tu gdzieś takie no, wpiszemy. Rafineria Orlen, ale Gdańsk napiszemy. Lotos, tam jest Lotos, pewnie, Lotos Elbląska, Gdańsk, pokaż. A no tu, no widzicie, blisko byłem, blisko byłem. Tu są te wszystkie bańki, gdzie się tą ropę potem przetwarza na różne frakcje, na benzynę, na olej napędowy, na smary. I tu jest ta cała instalacja. To pewnie widzieliście na jakichś tam obrazkach takie, o, tu zaraz się nam może pokaże. Taka cała instalacja rafineryjna. Dobrze, to może to się załaduje, a my polecimy sobie dalej. Więc to był Gdańsk. Węgiel oczywiście tam też gdzieś widzieliście na kupce węgiel. I kontenerowce oczywiście również.
Gdynia na drugim miejscu, podobna struktura, ale tu już nie ma terminala, więc tam tylko jakieś grosze. Więc tutaj z kolei węgiel bardziej. W Świnoujściu, no to głównie kontenerowce, bo najbliżej, nie? Po co płynąć aż do Gdańska, jak z Chin się płynie, to Świnoujście jest bliżej. No chyba więcej się nie załaduje. Tak to wygląda. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie jest Świnoujście, to już pokażę, więc mamy tu, o, i tu sobie to Świnoujście przez Cieśniny Duńskie przepływamy i jesteśmy tutaj w porcie Świnoujściu. Nie? Tutaj kontenerowce pływają, akurat żadnego takiego tu nie ma. No, dobrze. Stocznie załatwione. I teraz oczywiście drugą formą, pierwsza to była porty morskie, tak? Potem przemysł stoczniowy. I teraz trzecia działalność to rybołówstwo. I to tak według zysków. Najwięcej to porty, potem stocznie, potem rybołówstwo. I jak widzicie, no co się łowi? No głównie na Bałtyku się łowi. 3/4 wszystkich połowów to na bałtyckich łowiskach. Tu macie strukturę tych połowów. Tak to wygląda. No, dorsze są chronione przez pół roku, więc można tylko tam, nie wiem, do czerwca chyba łowić, potem nie. Śledzie, szproty, tego dużo. Nie? Ostroboki. Ciekawe, jak wygląda. Wygooglujcie, jak wygląda ostrobok. O, tu macie 72%. Więc tak by to wyglądało. Zobaczmy teraz tak, co wy macie zrobić? Co wy macie zrobić tutaj? Gospodarka morska. Musicie przepisać to albo wydrukować. Tu macie te cztery nasze porty wpisać. Tu macie wielkość przeładunku wpisać. Potem dokończyć to, co wszystko mówiłem. Wszystko jest łatwe. No i potem przepiszcie te punkty. Wielkość połowów, sprawdźcie, ile się ton ryb łowi. To tam było to 72%. Co się łowi, które ryby sobie tu napiszcie. W Świnoujściu sprawdźcie, jaki terminal jest. To wszystko jest w tekście, łatwo znaleźć. A w Gdańsku mówiłem ten terminal naftowy. Nie? To są takie podstawowe informacje o gospodarce morskiej. To przypomnijmy, mamy tak, przemysł stoczniowy, nie, najpierw porty, nie? Przeładunki tych kontenerowców najwięcej przypływa w porty, potem stocznie, potem rybołówstwo, tak? No i jeszcze turystyka, no tutaj nie ma nic o turystyce, ale oczywiście turystyka też jest ważnym, czasami na pierwszym miejscu w tych zwłaszcza małych miejscowościach, gdzie masę turystów, nie? Ale poza tym to te właśnie rzeczy. Okej, to tyle, do zobaczenia.